Witajcie w świecie luksusu i innowacji. To nowy model Lexusa L B X, synonim dynamicznych osiągów i zaawansowanej technologii. Lexus L B X powstał na zmodyfikowanej platformie G A B, która gwarantuje niskie położenie środka ciężkości oraz sztywność nadwozia. To najmniejsze auto w gamie Lexusa, w którym poczujesz pełną kontrolę i komfort prowadzenia. L B X to pierwsze auto marki Lexus z nową generacją układu hybrydowego. Silnik o pojemności półtora litra gwarantuje wysokie osiągi przy jednoczesnym jak najniższym zużyciu paliwa. L B X to połączenie nowoczesnego designu z najwyższą jakością wykonania i dbałością o szczegóły. Lexus L B X wyposażony jest w najnowsze systemy multimedialne i systemy bezpieczeństwa, w tym Lexus Safety System Plus. Ponadto może być doposażony w nagłośnienie firmy Mark Levinson z trzynastoma głośnikami, subwooferem i wzmacniaczem. To auto, które dba o każdy detal Twojej podróży. Odkryj nowego Lexusa L B X, samochód, który łączy dynamikę, nowoczesność i luksus w jednym. Zapraszamy do salonu Lexus Warszawa-Żerań, aby doświadczyć tego wyjątkowego auta na własnej skórze.